Poznajcie Marię i jej syna Marka. Marek uczy się angielskiego w szkole, ale lekcje tam są nudne i nieciekawe. Dlatego Marek nie rozumie nauki w szkole, a mówienie po angielsku sprawia mu trudności. A to jest Dawid. Od dawna uczy się angielskiego, ale nadal ma problemy z prostą konwersacją. Dzięki eTalk Maria dla syna Marka i Dawid mogą wziąć udział w indywidualnych zajęciach online, które pomogą im biegle posługiwać się językiem angielskim. Zacznij uczyć się angielskiego z eTalk już dziś w trzech prostych krokach. Po pierwsze, wyślij formularz zgłoszeniowy. Znajdziemy nauczyciela odpowiadającego Twoim potrzebom z puli tysięcy doświadczonych dydaktyków z całego świata. Po drugie, skorzystaj z darmowej pierwszej próbnej lekcji online z nauczycielem. Po trzecie, zaplanuj grafik zajęć i zacznij się uczyć. Lekcje angielskiego online są prawie tak samo przydatne w nauce języka jak mieszkanie za granicą. Dzięki eTalk będziesz mieć osobistego nauczyciela, z którym możesz prowadzić prawdziwe rozmowy w języku angielskim. Każdego dnia setki osób uczą się angielskiego z nauczycielami z całego świata za pośrednictwem eTalk. Już dziś znajdź dla siebie lub swojego dziecka osobistego nauczyciela, aby płynnie posługiwać się językiem angielskim.